Mi się wydaje, że już ktoś zakosił.
Nie, jak leciałem, to jeszcze było.
Tak. Nie, stoi.
O, stoi.
A co z tym suwem teraz?
Co?
Znaczy i tak chyba wszyscy się nie pakują.
Przecież, przecież ja ciebie nie wyganiam <laughs> do samolotu.
No.
Aha. Tak, czekajcie, stóję sobie, ja może lepiej do suwa od razu po ten, e, O Z Goldy.
Lecisz na pilota, czy?
Nie wiem, jak chcesz. Mi to wszystko jedno.
Nie wiem, to wszystko. No. Lecimy na tą, na Krasną zobaczyć, czy został jeszcze samolot, albo na Jarosław.
E, jest tu jakiś...
A, możemy sprawdzić.
Dobra.
No świetnym suwem to sobie wykręcę.
A my suwem to co robimy?
Na północ.
Nie wiem.
Nie wiem, to jak...
Chyba.
<clears throat>
Hmm.
Przydałoby się, nie, bo jak teraz wysadzą na tego suwa, to te wszystkie te rzeczy przepadną, co?
To może pojedziemy troszkę sprzedać tego suwa, tam trochę rzeczy jest, nie?
Może terminal
E?
Czekaj, w suwie coś jest chyba, nie?
O, jest dużo. To dość...
Mhm, słyszę ten dźwięk.
O, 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 tego jest w pizdu.
No.
słyszysz, bo u mnie nie to.
Mamy trzydzieści golda, sprzedamy te bronie.
Trochę nam siły nośnej brakowało. <laughs>
Aha.
trzydzieści golda, czy trzydzieści dziesięć O Z golda? A nie, to jest moje, to ja wrzuciłem wam teraz.
No trzydzieści.
No.
Czyli trzy razy dziesięć golda, nie?
E, Ile kosztuje Metal Foam? E, trz- e, trzydzieści metal.
A to nie wiedziałeś, że coś takiego pisze?
Potrzebny jest ten safe.
Aha, no to potrzebny jest ten.
To znaczy piszczę, ale ja mam dość cicho grę.
To potrzebny jest y, briefcase.
A nie pięćdziesiąt golda?
E, e, musi być pełny briefcase.
Nie. To jest sto golda.
No słabo.
sto golda można wymienić na briefcase'a.
No słabo.
Ale pierw, pierw trzeba ten, pierw musimy ogarnąć. No nie chcę zabić kogoś, no on zazwyczaj debilem. Ostatnio, ostatnio zabiłem to typ, typu jechał suwem i w sobie było, nie wiem, jeden chyba briefcase i w ogóle cały wypakowany złotem, ale lol.
No co, my na serwerze z Delmą, ten jak jeździliśmy Humveekiem, to zabiliśmy kolesi w wodniku, którzy mieli szesnaście briefcase'ów przy sobie.
Dobra, pojedziemy do Sabiny sprzedać i ten w sumie.
Oh fuck, ale rage musiał być o nich stronie.
No, znaczy ten, no, dajesz, ale weź sobie coś takiego zdobądź najpierw.
Nie, nie.
Nie, nie byli cheaterzy, bo my na tamtym serwerze mieliśmy sto briefcase'ów, ale wozić przy sobie szesnaście to nieźle.
<laughs>
No słuchaj, na bogato.
No.
Może jechali kupić y, jakąś niszczyciel.
Nie, byli na misji.
<laughs> I co, i z, ale z misji tyle tego wzięli?
O Boże.
Znaczy tam na misji się respi briefcase na tym serwerze. Więc szesnaście misji mogli to mieć. No.
Ej, tak w ogóle, ile kosztują yy, te jakieś tam pojedyncze pojazdy? Samochody zwykłe?
Ale jak...
Załóżmy S U V to gdzieś
Zwykłe są, ale jaki bossów jest ze zwykłych pojazdów najdroższy i kosztuje dziesięć golda, a potem są...
jeden dziesięć gold. Nie.
Wszystkie auta kosztują golda.
Jeden gold.
Znaczy po goldzie tam cztery, sześć, ale
S U V
Aha.
taniej nie
kosztuje jeden dziesięć Z golda.
A safe kosztuje sto, tak?
Czyli...
Mhm.
Kurde, to trochę tych samochodów musiałbym nakraść. <laughs>
<laughs> Ale nie, to ci akurat y, nie, nie, to nie, nie.
Ale tutaj te samoloty się bardziej opłaca, bo one są po trzy cztery rozety.
A to jest klucz, macie do tego suwa kluczyk, czy nie?
Nie.
O Boże. To lepiej z niego nie wysiadać.
Trochę niżej, trochę niżej. Chcę zobaczyć, czy coś jest.
No tak, są.
Mhm.
Jakby co, to ten czerwony, ten, y, czerwona misja już zrobiłem. O nie, nie ma.
Znalazłem te Humvee, Radek.
O nie, to nie ma.
Znalazłeś?
No.
Full broni?
sześćdziesiąt wystarczy.
To nie wiem. Zaraz zobacz.
Bo tamto to było za dużo.
No, skacz.
Oho, czuć te, czuć Sabinę, co? <laughs>
Słucham?
Czujesz tą Sabinę?
No, idealnie.
Czuję, czuję.
<laughs>
dwadzieścia F P S-ów.
A powiem ci, że to było
Tak.
Welcome to.
pięćdziesiąt, bo zbyt nisko zszedłem.
Cały pusty.
Wiem. dziesięć F
Ej, ma koła?
To dobrze.
P S-ów.
Tak.
Ma koła, czekaj, stój, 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 stój,
W razie jakbyś
To
stój.
się zapiął, powiedziałbym, że
wyjmował.
Stój, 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 stój.
sześćdziesiąt to za mało.
<laughs>
Ej, kurde, jedno koło brakuje.
Taki cwany, tak?
Mam w tym, mam w, yy, mam w suwie.
Wiem, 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 właśnie ostatnio patrzałem.
Masz toolboxa?
Yy, mam, mam, mam. Do S M V lepiej.
Są tu w ogóle crash site'y?
Wiem, wiem. Naprawię i lecimy, lecimy go sprzedać.
Co miałem wcześniej.
Ba.
Bo można przelecieć tutaj góry i zobaczyć, czy crash site'ów nie ma.
A paliwo ma? Brałeś?
Ale tu crash site'y się chyba nie dymią.
Mm, o kurde, nie. Ja to zawsze mam tak lekko.
Co, co, co?
Znaczy mi się wydaje, że ja nie widziałem tego dymiącego się crash site'u jeszcze.
Powinien, powinien mieć.
Aha.
Widziałem taki, co był i leżał tutaj i ten wtedy się nie palił.
Dobra, on jest, on jest tak rozwalony, czekaj na mnie. On jest tak chamsko rozwalony, nie masz cud, że w ogóle jeździ. Jedź, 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 jedź.
No szybko jest to, szybkie jest to auto.
No.
Okej.
A paliwo w nim jest?
Gdzie wy jesteście?
Aha.
To poczekasz chwilę, zanim go sprzedasz, ja z niego wyjmę ten paliwo, wyciągnę.
E, wiesz co, tutaj jest trader zone, a więc...
Ty.
Gdzie oni, gdzie oni są?
Lep lepiej tam nie wjeżdżaj, bo chyba, bo ukradną.
Zrobić sobie bazę w Krakowie.
O, jest dobra. Stój, stój, stój.
No, no ten zamek.
Dawaj, rób. Przelewaj paliwo.
Ja sobie zająć.
Ja muszę wyjąć, muszę wyjąć
To już jest...
Ała.
sobie...
To już jest safe zone.
Pum, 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 pum.
Chyba, zobaczmy.
Tak jest, jest.
Gdzie wy jest? Ej, gdzie wy jesteście?
Jest, jest. Lepsi.
Fuel barrel.
No ja lecę nad wulkan zobaczyć tą bazę, co tam jest.
Dobra. Ja, ja zobaczę, czy coś tutaj się zrespiło w tym. W kafejce. Nic się nie zrespiło.
Tylko nie, nie, nie wywal całej, nie? <laughs> Bo nie ruszę.
A ile tam jest paliwa w ogóle? W nim?
Eee, malutko, już, już nie, nie, już nie zalewaj.
Dobra.
Już, już nie zasysaj. Dobra, lecę go sprzedać. Bo już jest na czerwonym bardzo. No i elegancko. Tutaj jeszcze jest...
Jak te koło się zbagowało w tym Bambi?
E, tutaj jest jeepek. Jakby co.
Nie.
O, o. Tutaj koleś sobie jakiś kupuje autko, lepiej zjadę, żeby nie sprzedał mi. I wyłącz lepiej silnik.
O, Humvee z kioskiem.
Czekaj, czekaj, on sobie kupuje.
Mhm.
Ja chyba się zgubiłem, nie wiem, gdzie tu jest ten...
Jaka baza.
O kurde, źle wjechałem.
Hello.
Ej.
No oni tu odwalili.
Ciekawie to wygląda.
No.
Okej, typu wyjeżdża z bazy.
Fajnie.
Ale jak oni to zrobili, że takie wąskie te wieże, bo... A, dobra, widzę. Ale i tak moja latająca była lepsza.
<laughs> Dało się do niej wejść?
No spokojnie.
Je, jeden, go, jeden golda dostaniemy za to.
Gorzej z zejściem, bo się często zabijało, ale... Ale były trzy platformy na helki.
Dobra.
Na każdej dało się wylądować, tylko nie Little Britain. Oj, jest tu crash site.
Plus jeden golda.
Jest?
Tak.
Jedziemy, lecimy. Albo wiesz co, kurde, nie no, dobra.
Czekaj, w którym miejscu?
I są chyba rzeczy.
No nie.
Coś tam jeszcze jest do sprzedaży?
Nie.
O Boże, bardziej na wschód od strony tej szczytu góry.
Chociaż w sumie czekaj.
Trzeba by wylądować na szczycie chyba. Jeśli już.
Wiesz co?
E, dobra.
I Bambik do niego biegnie. Więc jak chcemy
No widzę.
Jedź.
lądować, to przydałoby się to zrobić jak najszybciej.
Znaczy ja tu nie ląduję, bo...
Jedź, jedź, jedź już. Albo wiesz co, czekaj, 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 czekaj.
Ja ląduję.
Okej.
Wrzucę, wrzucę to y, golda do suwa. E, a nie, nie mogę tutaj.
Zatem i tak mam shotguna, to musiałbym podbiec.
Nie, czekaj. Nie mogę tutaj.
Ile już mamy golda w ogóle?
E, czterdzieści. Czyli cztery O Z.
Lol. <laughs> Przebiegłem przez śmigło.
To nieźle.
Dobrze, że wyłączyłem silnik.
Ale ten, śmigła nie zabijają.
A to jest zamknięte auto?
<laughs> Zabijają.
Słucham? Tego się nie da sprzedać.
To auto. Okej.
No to...
Przynajmniej na Tawianie zabijało.
Czy, czy...
No to Natawianie zabija, bo normalnie to nie powinno.
Czy ubegi Trader, da się.
Dobra, gdzie jedziemy?
E, ja bym...
Bo
Gdzie on jest?
E, najlepiej...
pamiętam, bo testowałem to na tym, na Armorexie.
Gdzie ten nubek?
Najlepiej by można pojechać teraz do... Nie to...
Ej, chyba że to był zombie. A
Wiesz co?
Mi się wydawał też.
nie, jest, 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 jest gracz.
Gdzie?
Byśmy mogli jechać bardziej do Wholesaler.
No po, po twojej prawej leci. Biegnie w sensie.
On chyba tam powinien mieć sejfy.
To nie jest Antonow z karabinem, to dużo z tym nie zrobię.
Trzeba byśmy zobaczyli.
Czekaj, weź mi, weź mi napisz na wehikul czasie, bo nie rozumiem.
Gdzie wy jesteście teraz?
Kurde, trochę za wysoko wylądowałem.
Sabinie.
Mogłem bliżej crash site'a.
W Sabinie. Ja jestem tutaj e, na środku, gdzie jest takie miasteczko z barakami. Gdzie była kiedyś baza.
Dobra, lecimy wtedy na Horsilera. Tam strzela coś, ale...
No to, to jest na granicy.
Okej, tędy, dobrze jadę.
Lewo. Pierwszy skręt, nie, nie, nie. Teraz drugi, trze-, trzeci skręt w prawo.
Teraz prawo. Nawet ten może mógł być w sumie. No nie chyba.
E, nie, teraz, teraz, teraz. Prawo, prawo. I w lewo. Chociaż mogliśmy jeszcze dalej jechać. Tak, mogliśmy. Jezu, to dobrze mówiłem.
Pogoniłem go z crash site'a trochę.
To trzeba tam uważać, bo tam dużo ludzi kampi.
Dobra, pobiegł bardziej w lewo.
A tam nie ma korda.
O.
<laughs> Wygoniłem go.
Jest kot. Tam po-,
I jakby co, nie jedźcie do tego. Tam do Dolnogórska, bo
powinien być.
Fuck.
Humvee z kioskiem tam jest w tym, na industrialach.
Dobra.
Wiesz co, przydałoby się s-, sprawdzić, y, Devil Castle. Tam, czy no nie, to nie, nie, pomyliłem się z Czarną. No ten zamek, y, bo ten, tam się często respi, y, helikopter, czy koło niego.
Nie ma kurde crash site'a.
Ale który zamek?
Ten taki, ten taki, y, ten taki, tam po lewej, po naszej lewej. Y, pię-,
Ale ja się pytam z samolotu.
Siemasz, Siemek, siemasz.
Po naszej lewej?
to co? No po, po naszej lewej.
Pytam się z samolotu, gdzie polecieć, to mogę szybko zobaczyć.
E, to musisz, już ci podaję kordy. E, sto sześćdziesiąt dwa, e, sto osiemdziesiąt dwa.
Okej.
Tylko to jest koło tego, powinno być, e, taki armor, armored chuj, taki szary, wiesz, z minigunami, bo ostatnio taki był tam.
Dobra, sto sześćdziesiąt dwa.
A nawet dwa były. Dobra, lepiej wdepnij na gaz, tak.
O, nie rozbiłem się jeszcze.
Nie wiem kiedy...
Co za cwaniak.
Nie, nie wiem, nie wiem kiedy tutaj
No.
Teraz on strzela do mnie, a ja biegnę polem.
się zaczyna God mode.
<laughs> Spoko, miło.
Nie wiem kurde, kiedy się zaczyna. O kurde. O fuck. Co to jest?
Nie wiem, szybko przejeżdżam.
No lepiej szybko.
Tam ktoś był?
Nie. Jedź, jedź, jedź.
Do, do tyłu czy do przodu?
Jedź. Do przodu.
No. Miałem właśnie tą helkę, co nas zestrzelili.
Najlepiej, najlepiej z slalomem. Troszeczkę daj slalonu. Lewo, prawo, lewo, prawo, leciutko. Bo, bo jeszcze tutaj nie ma god mode'a. Jeszcze safe zona nie ma. Teraz powinien być.
Eee, na lewo, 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 lewo.
Nie ma tak dobrze. <laughs> Mój crash site.
Eee, Okej, jest. Dobra, stoi.
A w crash site nic.
Zostań tutaj najlepiej, zostań.
Mhm.
Tak.
Nieważne. Może nic nie być. Ważne, że mam crash site'a. <laughs>
Wsiądź sobie na miniguna.
Tak, będę mógł do zająca postrzelać, bo bryka tutaj. <laughs> I się okaże, że tu nic nie będzie, a ktoś mi zajął ma samolot.
E, dobra, a co tu? Nie. Fuck. Tutaj są plywoody, dwa pewne. Dobra, nie. Jednak nie ma tutaj.
Wiesz co, mo- mogę spróbować tą Helkę, co wcześniej nas goniła, ten ściągnąć do ciebie, żebyś się z działka pociął.
Nie ma sejfu?
Nie.
Tylko wiesz co, to nie jest taki crash site. Bo z
Wracajmy tam.
Aha.
tego crash site'a nie postrzelam.
Sekundkę.
Gdzie to wracać?
Koda.
Stronę Sabiny wracaj, a ja zobaczę na pokochu.
I wiesz co?
Ja zobaczę na tym.
To jest crash site, ale medyczny.
Ja teraz zobaczę tutaj. E...
Dobra, ja spadam. Dzięki za grę, na razie.
No na razie.
No dzięki, hej.
No siema.
Nara.
User disconnected from your channel.
I na tym waszym zamku nic nie ma, jakby co.
Okej, spoko. Dokument, nie.
Ten Ural mnie kusi, co tu stoi.
Jest co? To czekaj, zatrzyma się pełnego.
A, nie trafiłem.
Zatrzyma się.
Bo on się wydaje na sprawnego.
No, wygląda, wygląda. Zamknięty.
<laughs>
No nie to wiedziałem.
To było zbyt piękne.
E, ja. E.
Tego co pamiętam, to sejfy i tak dalej, to wszystko jest u tego kolesia, co sprzedaje samochodów.
Mhm.
No, a myśmy błądzili do tego, do Wall- For Silvera.
User joined your channel.
<laughs>
Siemanko wszystkim.
No siemasz,
No tak.
No się
No.
siemasz, cześć.
Jeszcze streamujesz?
Kto, co, ja?
No.
No, tak se leci. Tak se leci, bo se leci. A tutaj chyba quest był niedawno, bo sporo botów tu leży.
Komu, komu?
Możliwe.
Nie wiem, czemu w ogóle ten gość nie wziął broni od botów.
Może ten crash site to był w ogóle quest.
Hmm. Nie, chyba nie. Dobra, idę po mój samolot, zanim mi go zabiorą.
Ty, wiesz co, ja bym, ja bym preferował teraz e, kupić auto byle jakie, sprzedać tego suwa i przełożyć wszystko do tamtego auta, bo jeśli nas zabiją, to, czy no, jeśli wyjdziemy, to po prostu będzie auto zepchnięte.
I tak was zabiją. <laughs>
No.
No.
Ale warto marzyć, nie? Wa-, wa-, warto sobie obmyślić jakąś taktykę, wiesz.
Zawsze jeszcze można namiot postawić.
Ale namiot może każdy ci otworzyć.
No.
A zobaczcie, czy nie można kupić lockboxa. To jest taki mniejszy safe.
Jak się to nazywa?
Lotbox.
Lockbox.
No, no.
A to...
A, ale to będzie jeśli...
Ile tam jest miejsc?
Miejsca jest tak dość mało, ale zawsze coś, co się lokuje.
Ale no dobra, ale to tam, żeby...
Najbardziej by się przydało golda, nie? Lokować myślę.
Żeby, żeby tam golda tylko schować, no to wiecie tutaj.
Coś na golda i bronię.
No.
No, na bronie to tam jest dziesięć slotów chyba.
No, no to safe'a lepiej dać na bronię.
Ale tutaj coś pisali, że w sejfie można tylko dziesięć piętnaście broni mieć.
Lol.
Więc nie wiem, o co w tym chodzi, ale...
Dobra, czekaj. Uważaj, to jest tylko, żeby cię, żeby miał...
Dobra, sprzedawaj wszystko.
To masz się dać.
To się da.
<laughs> Żebym jeszcze miał, co się da. Nie, to jest drink, to nie.
To ty tu wróciłeś?
Mhm.
Okej.
Ty już wystartowałeś?
Nie, nie, biegnę do samolotu.
No dobra, jest.
Ale mi się łapy trzęsą.
E, Okej, jest safe.
Za
Safe
Co jest?
ile?
koszt e, jeden briefcase.
Coś dziabnął mnie?
A dostałeś kulkę od tego gościa?
Niby nie, mam dwanaście tysięcy.
Fuck off, dude.
A trzepią się, jakbym dostał.
Fuck.
O, przestały.
Jeden, jeden briefcase kosztuje tam. O, lockbox.
Słabe to.
pięć, pięć dziesięć O Z golda.
No to się nie opłaca. To jest taka jedna dziesiąta sejfu.
To już lepiej. To, to lepiej ten.
Leciałem pięćset na godzinę tym yy, awionetką i pra prawie walnąłem w ziemię, bo nie wyrobiłem z podniesieniem do góry.
Ej, ich jest dwóch. Stary, jedźmy za nim.
Jedziemy za nim?
No czekaj, czekaj, nie wyjedzie pierwszy.
Kogo wy gonicie?
<laughs> Bo jak się patrzy.
Ej, to dajcie znać, gdzie go będziecie gonić, to my zrobimy zasadzkę.
Tylko że on może mieć amunicję w tej broni.
A co ma za broń?
Dobra, jedź, jedź, jedź. O. <laughs> Chciał już przeszukiwać.
Zaraz go przejadę.
Ale gdzie to było?
Kogo wy gonicie tam?
Jedź, jedź stąd, walić go.
A gdzie jedziemy?
I czemu u mnie na streamie o trzeciej godzinie siedzi trzynaście osób?
Eee, no zatrzymaj się tu, zatrzymaj się tu. Zatrzymaj się.
<laughs> Wię- więcej jak za dnia.
Eee, to możemy się przyjechać do Soliboru.
Bo tylko ja pewnie streamuję.
Nie wiem po...
Soliboru?
No nie wiem po co, ale można.
Dobra, idę do samolotu i trzeba stąd spadać.
Czekaj, gdzie jest Solibor?
Bo nad Sabiną.
Solibor. No, no faktycznie.
To, to po prostu dużo ludzi się kręci, dlatego.
Misja jest po drugiej stronie tej góry, co zaparkowałeś ten samolot i tam botów nie ma. U, o shit.
No właśnie, możemy do, możemy do misji jechać.
Co jest? Rozbije się?
Której?
Nie, ale prawie.
E, nad Jarosławem.
Wyrobiłem.
Jarosławem.
Nie, nie, bo
Czekaj,
Kamieniem.
ja tak ten...
misja.
W Kameni.
Leciałem wzdłuż góry i tak prawie pionowo zacząłem
No.
Okej.
Jedź.
lecieć i nie wyhamowało.
Jedź, jedź, jedź.
Ej, czekaj, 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 bo ja tu nie widzę misji na mapie.
Znaczy na mapie nie ma, ale jest ciężarówka ze skrzynkami jakaś.
A to nie jest ta, którą już napadaliśmy?
Wiesz co?
Ale przecież ten, przecież to było przed restartem.
Trochę głupio zrobiliśmy, że jedziemy na misję suwem.
A to jest ciężarówka, a nie auto.
No w sumie tak. Tak, tak, tak.
Co?
Troszeczkę głupio.
Okej, to z- zaraz to sprawdzę.
Coś tu wybuchło.
Troszeczkę, troszeczkę głupio, głupio zrobiliśmy, że...
To jest, to jest nad tym miastem ten.
Że dać.
Że ty, że tym autem?
No. Wiesz co, dobra.
Yy, niech zgadnę, nad Dugeselo?
Wysadzisz, wysadzisz mnie przed misją.
To jest jakieś sto siedemnaście osiemdziesiąt pięć.
Humvee po lewej. Jedź na Humvee.
A, sto siedemnaście, osiemdziesiąt pięć.
No,
O, drugie
Jezu, jakie
koło tego.
Humvee.
lagi.
No przy Dugeselo, to nie wiem, czy już tam nie ten.
No. dziesięć F P S ów jest.
No ale kurde, to był...
Ale ma martwych botów tam nie ma, ani żadnych botów, więc...
Aha.
Masakra.
Może być tak, że się dopiero zrespią, jak ktoś podejdzie?
Ej, to ty przeładowałeś?
Tak.
Nie, ale powinny być tak po prostu.
Ja, jadę to sprzedać.
Okej.
A nie, dobra, widzę, są martwe boty, są martwe boty.
Dawaj za mną.
Czekaj, zobaczę tego, ja zobaczę szybko tego drugiego Humvee'ego, czy on jest sprawny.
Będzie tam gdzie wylądować?
Okej, to ja jadę już tam.
Nie, to jest stok góry.
Nawet gir jest jakiś.
Ale tu, tutaj już ktoś to pozbierał, więc nie ma sensu.
Bandaż.
No okej. Czekaj, nie ma teraz jakiegoś questa?
Sprawny.
E, wiesz co, to chyba lepiej wziąć Humvee'ego, a suwa sprzedać, tak
Hmm.
Jest, w Kameni.
myślę.
No.
Albo nie, dlatego się dostanie więcej hajsu.
Kamień to gdzie?
Na północ od Jarosławia.
Za co? Za Humvee'ego czy suwa?
Za Humvee'ego.
Okej.
No, tylko poczekasz, tego
Siemasz, Lazareks.
A dobra, widzę.
drugiego weźmiemy, to przeleję paliwo.
Co, lecimy tam?
E, on nie ma paliwa prawie.
No zobaczę, czy się opłaca.
Ten drugi ma paliwo.
No.
Okej.
Mam dwa kilometry. A poza tym i tak mi się paliwo kończy powoli.
No ja mam full, bo ja nie latałem. <laughs> Okej, też się tam przelecę.
W razie czego na Jarosławie chyba stoi jeszcze jedna awionetka.
No jest, jest.
Ja się zgubiłem w tej Sabinie.
A to jest w ogóle stash house i nikogo tu nie było, bo boty są.
Okej. No to ja tam już lecę czyścić.
Ale takie dość małe.
Hello. A?
Ale to jest chyba jakiś medyczny, bo to jest namiot medyczny w, na tej misji.
Tak?
Więc nie wiem, czy robimy.
Dwa O Z, dwa O Z Golda. Gdzie jesteś?
O, no. Już wjeżdżam do tego, do safe zone'u.
Dobra, nie wierzę, nie wierzę, niepotrzebnie. Jedziemy stąd.
No dalej przyzwałem ten broń?
Ciekawe plany na Sylwka. No ja nie mam.
No.
W tym roku nie mam żadnych planów.
Oni, oni, oni chyba kampią, oni chyba kampią.
Więc możliwe, <laughs> że, że jak to mówią, Sylwek będzie na miwie. <laughs>
O Boże. To było tak suche. E, dobra, e, tamten Humvee jest zamknięty, czy
Czemu ty się kopcisz?
Otwarty.
e, sprawny?
No bo zerwałem od
Sprawny, sprawny.
Okej, <laughs> to, to sprzedajemy znowu. Zaraz będziemy wsta...
Okej.
Tylko najpierw ja szybko przeleję paliwo do tej dużej beczki.
Aha, tylko...
Lec, lecę się rozejrzeć.
E, bo wiesz co? Tak myślę, nie no. Myślę, żeby wziąć tego Humvee'ego, bo on jest bardzo, bardziej opancerzony, chociaż, chociaż teraz będziemy sta...
Ale Humvee zwykły czy z pieskiem?
E, jak, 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 co, co?
Wy.
Zwykły czy z wieżyczką?
E, zwykły, zwykły.
To on nie jest opancerzony.
Poczekaj, gdzie on był? Tutaj, nie? Po lewo.
Po lewo.
To nie jest opancerzone?
Zwykłe nie są opancerzone.
Ono jest, on jest.
No to on nie jest opancerzony, to nie ma co.
No wygląda.
Tylko czekaj, szybko ja wezmę tą, tą, szybko wezmę tą paliwo.
O Boże. Jak wygląda na... No jest opancerzony.
No to wciąć, a niech drugi przestrzeli, to zobaczymy, czy przez szybę, to zobaczymy, czy jest opancerzony.
Ale widać, że ma pancerz, wiesz, na tyle, na tyłku ma pancerz, dlatego o to mi chodzi.
Mhm.
Ogól, ogólnie.
Dużo, dużo Humveeków wygląda, że ma pancerz i nie ma pancerza, wierz mi. Moi kumple się przetesto- przetestowali tak, jak mówili, to jest opancerzone, to jest opancerzone.
No dobra. No dobra, no to strzelamy.
A ja podchodziłem i przez szybę im, ich zabijałem. No.
No nie chodzi mi już o szybę, ale o sam ten cały metal, no.
Jeśli szyby nie są opancerzone, to auto nie jest wcale opancerzone.
Dobra, niech ci będzie.
Taka jest zasada w armii.
Dobra, trzy, cztery kany na pełny i gitara.
No, jakby nie patrzeć, to tak jest.
Ej, co jest?
Idę, zabawię się z tymi botami.
Boże, jakie lagi.
No masakra.
Oho.
O, gold. Gdzie?
Gdzie masz Gelda?
Wiesz co, jak, jakby by mi się...
Nie wiem, misja na Gelda jest.
Masz ten?
Gdzie?
Oj, startuję, to nie mogę zobaczyć mapy.
Yy, bandaża?
A, ej, tam gdzie byliśmy przed chwilą.
E, chyba mam.
<laughs> No.
Tak?
E, w Hamwiku jest bandaż, w tym Hamwiku jest bandaż w środku, w girze.
Dobra, spokojnie, ja się zajmę kamieni na razie.
Dobra.
Aha, rzeczywiście.
E, dobra, to ja, to ja nie wiem.
Widzisz, było tam iście.
Było tam zostać.
Nie ma...
No.
Nie ma paliwa prawie już.
Chyba dojedziesz, co?
Ale mam stare la...
Gorzej, że nie mam zbytnio broni, żeby boty robić, ale...
Ta, takie lagi.
<laughs> Ja też, piętnaście F P S-ów teraz miałem.
Ta, to. Ja nie wiem, ile mam F P S-ów, ale wiem, że chyba dziesięć.
Ty, ale te boty tu już leżą martwe.
No, mamy prawie pełny bak za darmo.
No to nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Tylko troszeczkę teraz trzeba naprawić to auto.
No tutaj trzy czwarte botów leży martwe.
No to widocznie już ktoś tam kampił.
Może ktoś kampi, ale nie słyszę strzałów. I tak tutaj nie mam gdzie wylądować. Nie mam broni na to. A nie.
Ale...
Ty, oni są trupami, a potem wstają normalnie. Co, co to za magia?
Oni nadal.
Czary?
Oni nadal to są. Fuck off, dude.
Dobra, spróbuję to zrobić, a...
Yo, go away. Typu chce mi zabrać Humveeka.
Fuck.
Jej.
No to go przejadę, już zaraz, ja zaraz tam będę.
Dobra, ląduję przy Pionowej Górze.
Wytyfy.
Teraz admina zawołamy i tyle.
He?
Dałeś? Który to ty?
Ale...
Ty, zrobiłem to.
Stój, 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 stój.
Tak?
Jedź.
Wystart- wylądowałem na, na górze, tak w pionie. O. Aha, strzelają do mnie. Fajnie.
Dobra, z- zarobieni jesteśmy.
Do mnie, do mnie też. <laughs>
Się zastanawiam, czy to są boty, czy to, to jakiś inny gracz.
Zarobieni jesteśmy. Dobra, jedziemy do... Gdzie jedziemy?
Dobra, ile mamy golda?
Ej, <laughs> nie wiem, musimy trochę przeliczyć.
<laughs>
O Boże.
Patrz tą bazę w ogóle, tu jest wejście do góry, nie?
Ała, no i trafił.
Wyrąbana. Wyrąbana baza.
Tu jest do góry wejście, tu jest jakiś most.
Ej. Dostałem, a nie straciłem nic krwi.
Wow. Zarąbiście to zrobili.
I tak przez parę budynków są te mosty.
Wiem.
To co, jedziemy na tą, na tą misję
Może muszę, muszę iść do tych botów, co były tam dalej
A,
do
Nie ma już jej.
super.
martwe, bo nie zabiję tych.
Jarosława?
Nie ma już jej.
Miałem laga co najmniej kilkunastosekundowego.
Aha. Tam jest jeszcze jedna, ten taka zielona.